Jesteśmy w Szczecinie, gdzie rozpoczynamy Simulation Business Tour 2025. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Łubowska, jestem pracownikiem Wydziału Techniki Morskiej i Transportu ZUT w Szczecinie. W ramach swoich zadań realizuję zajęcia dydaktyczne ze studentami kierunku logistyka, na których zajmujemy się optymalizacją systemów w zakresie magazynowania i logistyki transportu. W tym celu wykorzystujemy oprogramowanie FlexSim. Na dzisiejszym spotkaniu przedstawiłam sposób wdrażania tego oprogramowania. Program jest postrzegany pozytywnie przez studentów, zarówno jego interfejs, jak i możliwości wykorzystania.
Ja reprezentuję zarząd spółki portowej. To jest duży terminal, największy terminal portowy w Szczecinie. Dla mnie narzędzie symulacyjne, takim jakim jest FlexSim, to jest bardzo duża wartość dodana i budowanie bliźniaka, czy też cienia terminala portowego to jest coś, co będzie można przeliczyć w bardzo szybki sposób na konkretne efekty oszczędnościowe.
Dziękujemy, że byliście z nami w Szczecinie. Pamiętajcie, że nadal możecie zarezerwować swoje miejsca na inne miasta w ramach Simulation Business Tour i spotkać się z nami i porozmawiać o FlexSimie. Do zobaczenia.